Godzina dziesiąta wybiła, gdzieś nawet biją dzwony. Jestem w Niemczech, tam jest parking i samochód mój opuszczony. Wyszedłem sobie na spacerek, wziąłem wodę, troszeczkę pospacerować, kości rozprostować. Chciałem coś jeszcze nagrać, wiecie, e, w temacie kanału Kaniów Czysty jest trzy kropki, ale tam kolega obok w busie włączył muzykę, no i pomyślałem sobie, że może w plenerze się uda, bo tamta muzyka taka, wiecie, ostra i nie chciałem, żeby była w tle, a teraz wiatr mamy w tle, ale piękna jest pogoda, piękna jest przyroda. Tam jakiś skład drewna widzę. Myślałem, że jakaś ławeczka będzie gdzieś pod drzewkiem. Czasami w Niemczech tak się zdarza, że jest drzewko, pod drzewkiem ławeczka. A zobaczymy, może coś trafimy. Tylko to powiedziałem <laughs> i ławeczka się ukazała moim oczom. Także zaraz to usiądę i nagram, co mam nagrać, ale jeszcze jest chyba nie, no, ławeczka, po prostu siądę na ławeczce. Tam są piękne maki, więc zbliżymy się do nich. Tutaj rosną maki i latają bąki. Fajnie. Jest fajna niedziela, szesnastego czerwca. No i tam jest ławeczka. Siądę sobie i nagram to, co chciałem nagrać jeszcze. Wrzucę ten materiał, kiedy będę w domu lub gdy być może we Francji będę w hotelu, gdzie będzie Wi-Fi. Ach, muszę szybciej zjechać, wiecie. Zaraz wam powiem dlaczego. Dobra, jestem na ławeczce, usiadłem sobie, mam nadzieję, że nie będzie dużego wiatru, że będzie mnie słychać. Kiedyś starszy pan z Imielina nagrał dwadzieścia siedem minut jadu pod moim adresem i żałuję, że sobie wtedy tego nie nagrałem, bo e, bym sobie potem puszczał, wiecie, <laughs> e, raz na jakiś czas. Ale nagram sobie coś innego dzisiaj, moi drodzy. Otóż e, na kanale Kaniów Czysty jest za trzy kropki, czy jakoś tak, w zakładce społeczność autor wyraził był się o mnie w taki sposób. No i sobie to przeczytam teraz. Tylko bateria słaba i to nie chce się mi fajnie wyświetlić. O. Nagram sobie na pamiątkę, wiecie, żeby wiedzieć. Tutaj jest post taki rzucony, gdzie ja zadałem moje pytanie. O.
No i tu przeczytamy sobie na pamiątkę, co jest napisane. Aplikacja Y T Studio zablokowała ten komentarz, ale specjalnie dla Was go odblokowałem i publikuję, abyście mogli sami zobaczyć, jakim ściekiem umysłowym jest ten gość, wykrzyknik. Robert, który niczego w życiu nie osiągnął, ma czelność oskarżać innych o pedo trzy kropki. A wiecie, dlaczego to robi? Bo zżera go zazdrość. Zazdrości każdemu, kto do czegoś doszedł, coś osiągnął, ma pasję, nie jęczy tak jak on, że do pracy musi chodzić, że ma długi, że mu strzyknęło w krzyżu, że on to by tylko z żoną leżał i pachniał, a po śniadanku może jakiś spacerek z Maksusiem, który już jest stary, ale w lepszej formie jak jego pan. Dajcie suba, żeby zawodowy żył z YouTube'a, bo to przecież wasza wina, że Robert musi pracować, bo subów nie dajecie, wyświetleń nie ma, wykrzyknik. I Borok zamiast leżeć i pachnieć, do pracy musi chodzić. Zna- I znalazł w sobie sposób na kanał, dramy będzie wszczynał, bo się wszyscy na nim poznali. Od Flaminga przez Bogusia, Kubę Lipca, po Janka Matejkę i Technikusa oraz wielu innych, jaki to nierób, leser i cymbał, wykrzyknik. Graj sobie, Robert, na tym swoim trójkąciku i nagraj koniecznie z tego film, a potem się dziw, że masz trzysta wyświetleń i ktoś niszczy ci kanał. Albo wiesz co, powiedz po raz pięćdziesiąty, jak leciałaś, jak leciałaś i o tym, jakim wielkim zadeklarowanym chrześcijaninem jesteś, wykrzyknik. Choćbyś nie wiem co deklarował, prawdy nie zmienisz, trzy kropki, jesteś tylko i wyłącznie zwykłym trzy kropki. To ukazało się na kanale Kaniów Czysty jest zaje trzy kropki. Nie chciałbym mieszkać tak jak oni blisko autostrady, ponieważ ten szum cały czas słychać. Kiedyś spory dom wynajmowałem w Ustroniu koło dwupasmówki. Wiem, co to jest słychać, że słychać cały czas, jak auta jeżdżą. Jesteś w ogrodzie, a cały czas słychać auta. Ale nie o tym, moi drodzy. Wracam już z tej ławeczki ze spacerku mojego do auta. No i będę musiał zakończyć pracę wcześniej. Chciałem do końca miesiąca dojeździć, ale jednak nie, ponieważ e, trzeba być, wiecie, w domu, trzeba dbać o rodzinę, troszczyć się i chronić przede wszystkim, ponieważ ja nie wiem, czy ten człowiek, który ma taką obsesję na punkcie mojego kanału i tego, co na nim tworzę, a tworzę to jest za duże słowo, co tam nagrywam, wiecie, opowiadam, Ma obsesję. Nie wiem, czy jest do końca zdrowy i nie wiem, czy moja rodzina jest bezpieczna, wiecie, także muszę zjechać szybciej, e, ponieważ przyjdzie chyba wezwanie na sprawę do sądu. Chętnie się stawię i przeczytam to, co tutaj nagrałem sobie, żeby właśnie nie było, bo to może zniknąć, nie? Bo potem będzie, wiecie jak to jest, nie? Zwykle z takimi rzeczami one znikają z internetu. Także tam sobie to odczytam, może będzie mi, będę miał okazję. No i e, czas wracać, moi drodzy, czas zakończyć transport definitywnie. Wszystkie okoliczności ku temu wskazują, że powinienem być na miejscu. Jakoś sobie tam robotę poszukam, wiecie, na pół etatu, aby mieć czas na, na zbieranie złomu, na robienie filmów o zbieraniu złomu, puszki, wiecie, magnes i inne takie przygody, które mam w głowie i które magazynuję tam, wiecie, i potem <laughs> będę wam pokazywał. Cały czas rozmyślam o różnych pomysłach, które przychodzą mi do głowy, no i myślę sobie, że, że będą one realizowane i kanał mój będzie się rozwijał niesamowicie. Tak, dajcie suba, aby zawodowy żył z YouTube'a. Będą fajne przygody, będą wyprawy. Także dajcie suba, nie ma sprawy. Jadę, raczej właściwie to idę teraz w moich plastikowych chińskich sandałach. To jest obuwie nieudacznika, wiecie. <laughs> Idę do auta robić jakiś obiad, wiecie. Jutro rozładunek mam we Francji, niedaleko stąd. I potem będę prosił spedytora, by mnie ściągał powoli, ponieważ, jak już wspominałem, trzeba chronić rodzinę, tak. Nie wiadomo, co komu przyjdzie do głowy. No i lepiej, żeby był na miejscu zawodowy. Wszystkiego dobrego od zawodowego, nieba błękitnego i takiej pogody wam życzę. Do następnego. Do następnego.